Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę. Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę.
Siemano, tu ShayD. Dostałem od chłopaków z Gentleman Wedding Story kilka nagranych audio z pewnymi defektami lub z rzeczami, które należałoby poprawić. I tak, część z nich technicznie da się poprawić, czyli jakieś tam zredukowanie szumów, jakieś wycięte głosy, jakaś poprawka w jakości dźwięku, bo na przykład tony się nie zgadzają gdzieś tam, albo korektorem trzeba coś wyciągnąć, bo nie słychać pewnych częstotliwości. Drobne rzeczy, ale dostałem również nagrania, których technicznie no ja zrobić nie umiem i wydaje mi się, że byłoby bardzo trudno je wykonać, nawet z potężnymi narzędziami audio, ale do tego wrócimy później. Na razie zacznijmy od tego, co dostałem na początek. Jest to przysięga z kościoła i brzmi ona tak.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci miłość.
Więc jakby z tego nagrania chcielibyśmy, żeby usunąć księdza, usunąć szumy pomiędzy wypowiadanymi frazami, no i spróbować troszkę upiększyć głos pana Adriana. I teraz tak, na live'ie Mariusz mówił, że on pracuje w tej zakładce Edit. Natomiast ja spróbowałem pobawić się tymi efektami w zakładce Fairlight i faktycznie ona jest bardziej zbliżona do tego, na czym ja pracuję zazwyczaj, bo pracuję na programie muzycznym, więc to jest, ono wygląda troszkę inaczej niż tu, więc też musicie mi wybaczyć, bo jakby moje umiejętności poruszania się po DaVincim są znikome, bo nie korzystam z niego za dużo, więc nie śmiejcie się. Ale tak, nagranie tutaj na tym mam tylko korektor włożony, ale to nic tutaj wiele nie robi. Zaraz wam powiem, dlaczego to jest i do czego to służy. Więc tak, na start to zrobiłem tak, żeby pokazać wam, jaka jest różnica, to skopiujemy sobie tą ścieżkę na drugi kanał i na tym kanale będziemy dawać efekty. Ja tutaj to miałem wcześniej skopiowane, ale chcę wam pokazać od początku, jak zacząłem pracę nad tym konkretnym nagraniem. I teraz tak.
Tutaj mamy taką kropkę, to jest dzięki temu, co tutaj jest, możemy sobie wyciągnąć troszeczkę tą ścieżkę. W tym momencie powinno być słychać ją w miarę wyraźnie.
Ja, Adrian, biorę ciebie.
Ok. I teraz tak. Na początek, co mi się rzuciło w oczy, raczej w uszy, to to, że nagranie jest
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato.
bardzo na wysokich tonach i należałoby dodać panu Adrianowi troszkę niskich tonów dźwięk na głosie, więc wprowadziłem właśnie korektor i tutaj mamy te efekty w tym miejscu. Tutaj jest order, czyli jakby kolejność przeprowadzania poszczególnych efektów. Ja tu wybrałem kolejność korektor, efekty i dynamika, z czego z dynamiki nie będziemy korzystać, ale z efektów i z korektora owszem. Chciałem, żeby najpierw wszedł korektor z tego względu, że wygodniej jest, żeby na początku jakby naprawić to, co dźwiękowo jest, jeśli chodzi o te częstotliwości, nam są jakieś braki albo chcemy coś usunąć, bo jest to nam w ogóle niepotrzebne, to dobrze jest skorzystać na początku z korektora i korektor na tym nagraniu u mnie będzie wyglądał w taki sposób. Zależało mi na tym, żeby wyciągnąć niskie tony troszkę pana Adriana do góry, żeby jego głos był taki tęższy, że tak powiem.
Ja, Adrian, biorę
Ale nie wolno tego robić też tak za dużo, z tego względu, że jeżeli nie podciągniecie też wysokich tonów do góry jego głosu, to jego głos będzie brzmiał o tak.
ciebie, Beato, za żonę.
A nie chcemy, żeby brzmiał jak jakiś zmuł, tylko chcemy, żeby brzmiał jak człowiek, więc wygląda to tak. I teraz tak. Tutaj były częstotliwości, na których mówił ksiądz i to były te takie szumy. I jego tutaj dalej oczywiście słychać, bo to nie jest tak, że jak ktoś coś mówi, to jest tylko i wyłącznie na jednej częstotliwości, bo tak nie jest. Ale to były częstotliwości, które nie będą nam tutaj potrzebne, więc zrobiłem korektor w taki sposób. I teraz tak, korektor zamykamy i wracamy do naszego nagrania. Do modyfikacji tych wszystkich dźwięków użyłem tego narzędzia, nazywa się to Dialog Processor. On jest w zakładce Channel, tutaj, jak wchodzimy w dodawanie efektów. I teraz tak, co tutaj jest dość istotne, to jest DS. Ja to na live tłumaczyłem, do czego służą te poszczególne rzeczy tutaj.
Ale krótkim słowem przypomnienia, DS to jest redukcja tych głosek takich syczących, czyli sycy, psy, przy, przy i itpd. I teraz szukając, jeżeli chcemy znaleźć, na jakich częstotliwościach te głoski się znajdują, one są z reguły pomiędzy 5 a 10 tysięcy herców, albo wyżej tam delikatnie również są, tylko tam są już takie ostre dźwięki. To użyjemy sobie do tego korektora. I teraz tak, to sobie zamkniemy. Przejdziemy jeszcze raz na oryginalne nagranie i otwieramy sobie korektor i mamy tutaj musimy sobie powyłączać te pola wszystkie i zostawić sobie jedno. Nieważne które, bo to nie ma znaczenia, bo będziemy tym robić tak. Więc jakby tu nam się to wszystko poprzełącza i tym będziemy szukać tych częstotliwości, które chcemy usunąć. I teraz tak. Na początek musicie zapamiętać, że nie wolno szukać złych częstotliwości na siłę, bo jakby w muzyce dużo osób zauważyłem, że szuka złych częstotliwości na siłę, czyli gra muzyka, wszystko jest w porządku, osoba sprawdzająca, czy wszystko jest ok, stwierdza, muszę poszukać, czy coś gra źle w którymś miejscu i zaczyna tego szukać. To też nie jest dobre podejście, bo jakby wszystko gra na odpowiednich częstotliwościach sobie, w odpowiednim tonie i jeżeli nie przeszkadza wam to przed korektą, to nie szukajcie czegoś na siłę, że coś jest złe. Ale jeżeli na normalnym, równym korektorze widzicie, że coś tam nie gra i chcielibyście te złe rzeczy usunąć, no to wtedy wchodzi w życie właśnie ta technika i to wygląda w taki sposób. Puszczę sobie nagranie. Jeżeli chcecie, żeby wam się zapętliło, to ja tutaj znalazłem taki tryb. Wciskacie I i wciskacie O, czyli in, out, i możecie sobie zaznaczyć od którego momentu do którego ma nam lecieć to nagranie. I w moim przypadku tutaj musicie sobie zaznaczyć jeszcze loop, czyli żeby wam się zapętlało. I u mnie uruchomienie tego, żeby to leciało właśnie do końca, do tej kropki, wracało z powrotem i leciało jeszcze raz, to jest Alt i slash.
Ja, Adrian,
I sorry, że tak tłumaczę, jak się robi takie rzeczy, bo pewnie wy to wiecie, skoro korzystacie z tego programu, ale staram się jak najwięcej tej wiedzy tej, którą chcę wam przekazać, ujawnić, czego używam i w ogóle.
oraz
I w tym momencie mam przez cały czas to, więc nie muszę tych okienek wyłączać, nie wciskać play ani nic i nic mi nie przeskakuje. I teraz tak, wchodzimy sobie w ten korektor.
i uczciwość małżeńską Oraz że cię nie...
I szukamy sobie częstotliwości, na których słyszymy najwięcej tych głosek sycy.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato. Ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie... Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato.
No ja zauważam, że tu najwięcej jest tych szumów.
Ślubuję ci
Czyli to jest koło, tu jest 4, tu jest 8 tysięcy herców, więc między nimi jest 4, 6 jest gdzieś tu.
uczciwość małżeńską oraz że cię nie... Biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci
No i faktycznie gdzieś w tym miejscu zaczyna być słychać ten szum. I teraz dialog procesor pozwala nam, to narzędzie pozwala nam na zredukowanie tutaj o odpowiednią tam inteligentnie ilość. Tutaj możemy sobie ustawić, jak dużo tego ma być. Oczywiście trzeba wziąć pod uwagę to, że jakby te ustawienia dla różnych nagrań nigdy nie będą takie same jak to, więc nie bierzcie tego za jakiś wzornik czy coś, bo należy tutaj wziąć pod uwagę, że każde nagranie będzie totalnie inne, czyli inne częstotliwości będą głosu człowieka wypowiadającego słowa, inne będą szumy, na innych częstotliwościach będą grane, będą różne dźwięki w tle, których być może nie chcielibyśmy słyszeć i one będą też na innych częstotliwościach, więc jakby to narzędzie trzeba przesłuchać i każdy z audio to trzeba po prostu przesłuchać i do każdego problemu podejść indywidualnie. Tutaj jest ustawione gdzieś w okolicach 6 kHz i to jest według mnie ta wartość, gdzie najwięcej tego szumu, który jest o tutaj na tych ścieżkach, jeżeli popatrzymy sobie na to, to na tych ścieżkach, w tych miejscach między wypowiadanymi frazami są te szumy. I tutaj wydaje mi się, że koło 6000 Hz jest wygodnie ustawić, żeby te szumy zredukować. No i tutaj ustawiłem właśnie, to jest 6000 Hz, tutaj ilość ustawiłem na 0,3, wydaje mi się, że to jest ok.
i uczciwość małżeńską.
Kolejną rzeczą z tego dialog procesora jest kompresor, jaki tutaj użyjemy. Kompresor pokrótce, bo to na live też było, opowiadane, ale pokrótce chodzi o to w kompresorze, żeby on wyrównał trochę poziomy głośności sygnału wejściowego, jaki do kompresora wchodzi. Więc jeżeli mamy coś cicho, to on nam to podgłasza. Jak mamy coś głośno, to nam ścisza, czyli reguluje poziom tej głośności. Tutaj ten kompresor niekoniecznie dużo nam tu będzie pomagał, ale nie chcemy, żeby też te głoski niektóre były za głośne. Tak jak mamy na przykład tutaj w tym miejscu.
To jest w porównaniu do innych dźwięków tutaj tego nagrania, te głoski są za głośno, więc my chcemy, żeby kompresor tutaj ściszył nam o tą wysokość tutaj, co jest ta głośność, ściszył nam i wyrównał mniej więcej ten poziom z resztą. To trochę upiększa ten głos i wyrównuje tą głośność nagrania. To jest bardzo potężne narzędzie, jeżeli chodzi o korzystanie o nagrania z muzyką, gdzie na przykład muzyka jest cicho, wokalista atakuje swoim głosem utwór i jest za głośno w porównaniu do muzyki. Ten przykład był pokazany też na live'ie z Mariuszem, który przerabialiśmy, więc możecie sobie zobaczyć, jakie efekty używa się, jeżeli korzysta się, tam korzystaliśmy akurat z multiband kompresora, ale ten kompresor działa podobnie, z tym, że na wszystkich częstotliwościach jednakowo, a tamten działa na poszczególnych częstotliwościach, gdzie możemy sobie ustawić, na jakich częstotliwościach w jaki sposób ma działać. I tutaj skorzystałem z tego kompresora. Dodatkowo jeszcze będziemy korzystać tutaj z ekspandera. I teraz ekspander działa odwrotnie do kompresora, czyli ekspander podgłasza nam głośne już elementy oraz ścisza nam elementy ciche. Więc tutaj szept księdza i szumy nagraniowe będą wyciszone, a głos pana Adriana z przysięgi powinien być podgłoszony. Więc tutaj szukanie odpowiednich wartości jakby zostawiam wam, bo nie da się tego zrobić tak, że to według każdego będzie zrobione idealnie, bo to jest kwestia gustu. Ale puśćmy to nagranie i będziemy na bieżąco ruszać tym i zobaczycie, co się wtedy będzie działo.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Zobaczcie, jak słychać ten szum. Zobaczcie, co się dzieje teraz. I się gubi, tak? Ale księdza dalej słychać. No i co teraz zrobimy? I co teraz zrobimy? Księdza dalej słychać, więc co ja bym zrobił, to bym zrobił tak. Potnę tutaj te kawałki na części. Oczywiście nie wiem, czy powinienem tak robić, nie umiem inaczej, tak, ale tak, ja bym to tak zrobił. Więc ciachamy sobie to na kawałki. Tak, mniej więcej po środku tych pustych fraz. Oczywiście to można też potem dopasować. Tutaj trochę chyba przesadziłem, bo pociąłem wszystko. Tak.
Tutaj zaznaczymy to, wydłużymy sobie do maksymalnego nagrania. I teraz tak. Tutaj pojawiają nam się wtedy te fadery i możemy sobie tymi faderami ustawić jakby kiedy ma się nam wyciszać i kiedy się ma podgłaszać dźwięk. Więc tutaj widzimy nawet, jak się ścieżka zmienia, bo jak ustawiamy ten fader, to tutaj nam się te drobne, drobne elementy jeszcze bardziej pomniejszają. Tak samo jakbyśmy przesunęli coraz więcej w tą stronę, to widzimy, jak ścieżka się zmienia. Więc wtedy też możemy zauważyć, na które dźwięki konkretnie ten fader będzie miał wpływ. I tutaj tą kropką na środku możemy sobie zmienić kształt tej fali tego fadera. No, dostosować ją po prostu do naszych upodobań. I teraz zrobimy sobie to tak. I zaraz zobaczymy, jaki będzie efekt końcowy. Ocenicie sami. Teraz brzmi to tak.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci miłość
Tutaj ten ksiądz za wcześnie zaczyna.
za żonę i ślubuję ci miłość, wierność,
Tutaj go słychać jeszcze. Możemy sobie tą kulką właśnie troszeczkę tu przyciszyć.
wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie...
O, i tutaj słychać jeszcze księdza troszeczkę. To zrobimy coś takiego.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci.
I teraz zauważcie, że ten dźwięk brzmi troszkę sztucznie, z tego względu, że jakby szum nagraniowy został usunięty całkowicie, więc jest tak, słychać i nagle nie słychać nic, jest taka cisza.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci.
Słychać nagranie i nagle nie słychać nic. Więc jeżeli macie scenę już konkretną, dobraną, macie jakąś muzykę czy coś, to spróbujcie sobie wrzucić tą muzykę tutaj w trakcie tego nagrania, kiedy go naprawiacie i zobaczcie, jak to będzie brzmiało z muzyką, bo jeżeli nie będzie muzyki tła, to to może brzmieć bardzo dziwnie.
Ludzie potrzebują słyszeć coś przez cały czas, nawet jakieś tam pojedyncze dźwięki, jakąś taką muzykę, atmosfery, jakieś plecy, żeby były i na tym zbudujecie po prostu resztę tej naprawy.
Ja, Adrian, biorę ciebie.
No to dobra, porównajmy sobie teraz, jak brzmi to, co dostałem od chłopaków i jak będzie brzmiało to po tych naszych naprawach.
Ja, Adrian,
Tak brzmi oryginał.
ciebie, Beato,
Podgłosimy go trochę jeszcze.
i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską oraz że cię nie...
No i jak to brzmi po zmianach.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci
No to jest różnica. I słychać ją od razu na pierwszy rzut oka.
i uczciwość małżeńską
Ucha chyba.
oraz że cię nie...
Ale tak. I dodatkową opcją jeszcze tutaj, jeżeli nagranie macie bardzo cicho, możecie skorzystać sobie z tego limitera. Tu jest też narzędzie do... Limiter znajduje się chyba w dynamice, tak? Tutaj jako efekt dynamika limiter. I limiter układajcie zawsze na końcu tego łańcucha efektów, bo on ma za zadanie wyciszyć uciąć właśnie te wysokie, wysokie rzeczy. Także jeżeli wszystko sobie dopasujecie ok, to limiter pomoże wam podgłosić nagranie, już dobrze zrobione, skorektorowane i poprawione, albo wyciszyć, jeżeli coś tam jeszcze nie gra, bo coś jest za głośne i nie byliście w stanie tego inaczej zrobić. Limiter wygląda tak. Ja wybrałem tu wersję soft, żeby to było takie miękkie, ale nie wiem dokładnie, na jakiej zasadzie tutaj w tym DaVinci to działa. W moich programach do muzyki raczej nie spotkałem się z czymś takim, żeby był taki przycisk, ale tak, widzę, że jest, więc do głosu przypuszczam, w porządku, użyjmy go, nie? Podgłosiłem sobie to nagranie o 4,6 dB tutaj i zobaczcie sobie, co można tym limiterem tutaj zrobić.
Ja, Adrian, biorę ciebie, Beato, za żonę i ślubuję ci miłość, wierność i uczciwość małżeńską.
Ta niebieska linia, no i to już możemy sobie ustawić głośność, jaką chcemy. Sygnał, który przekroczy tą niebieską linię, to już będzie sygnał z przesterem, więc sygnał zostanie ucięty i tutaj zamiast takiej fali, powiedzmy, narysuję wam myszką falę, o tak, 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 to tutaj ta fala nie byłaby zaokrąglona, tylko ta fala wyglądała, dochodziłaby do tej niebieskiej linii, byłaby tak i wtedy w dół. Tak i w dół. Tak i ona wtedy tworzy przester i ten dźwięk jest znacznie uszkodzony.
którego często nie da się już później naprawić, więc bo wymaga odtworzenia całkowitego.
Hej, dzięki wielkie za obejrzenie tego odcinka. Jeżeli chcecie więcej wskazówek audio, zadawajcie pytania w komentarzach. Zapraszam również na moje kanały muzyczne, które znajdziecie w opisie tego filmu. Dzięki, siema!